Dzisiaj porozmawiamy na temat Carla Junga, Psychologia Głębi. Tutaj wykorzystaliśmy do tego, do tego cytaty. Cytaty, które naszym zdaniem otwierają trochę głowę, jak i pokazują szerszą perspektywę. Niby to wszystko jest takie proste i oczywiste, no ale jak się głębiej nad tym wszystkim zastanowimy, to ma to jakiś większy sens. Więc dzisiaj po prostu omówimy te cytaty, które naszym zdaniem są ważne i takie bardziej właśnie do zastosowania w różnych aspektach życia. Tak akurat jeżeli chodzi o życie, no to głównie jeżeli chodzi o to, to rozwój osobisty. Pewnie z tym też się zetknęliście nieraz. <clears throat>
Dawaj, wrzuć tam coś.
Slajd pierwszy, tak?
No, generalnie Jung to był taki gość, który em, żył też w czasach Freuda i były dwie takie ścieżki postępowania. Jedna to była taka freudowska psychologia, druga to była taka jungowska psychologia. I teraz świat musiał wybrać, którą ścieżką chce iść. Freudowskie podejście to było to takie oparte na grzebaniu w dzieciństwie, na tym, że problemy biorą się z dzieciństwa, że nawyki biorą się z dzieciństwa, że trzeba cały czas drążyć i drążyć i drążyć i patrzeć, co w tym dzieciństwie się działo i przeżywać te emocje i akceptować je i walczyć z nimi, i starać się je zrozumieć i to w pierwotnych założeniach może i było bardziej rozwinięte pod kątem budowy, znaczy działania mózgu, jeżeli chodzi o ten aspekt psychologiczny, jaki Freud stosował. Niemniej jednak uważam, że skutki, jakie były dalekosiężne pójścia właśnie tą ścieżką, z jednej strony może i były celowe, żeby wybrać tą drogę, a nie tą jungowską, a z drugiej strony uważam, że w dniu dzisiejszym nie jest to dobre, jeżeli chodzi o tą psychologię freudowską, tak żeby tylko i wyłącznie na niej się skupiać. Bo ścieżka Junga dla odmiany to była taka ścieżka, w której on prezentował nie tylko to podejście freudowskie, czyli gdzie musisz poniekąd poznać to swoje dzieciństwo i skąd wynikają twoje nawyki, skąd mogą się brać twoje problemy.